Witam. W tym nagraniu zajmiemy się trzema korektami, które należą do grupy korekt płaskich. Mają one identyczną strukturę wewnętrzną 3, 3, 5 i mogą występować na tych samych falach, czyli na fali drugiej, czwartej i fali B. Jednak te korekty różnią się między sobą kształtem. Tak więc zostanie omówiona teraz zwykła korekta płaska, korekta płaska nieregularna, a także korekta płaska pędząca. Zobaczmy, jak wygląda typowa korekta płaska. Występuje ona przeważnie na fali B i cały kształt można ubrać w kanały horyzontalne, czyli dość typowy trend boczny po fali impulsu. Korekta płaska nieregularna jest o tyle ciekawsza, że podfala B i podfala C mogą wyjść poza wyrysowany kanał horyzontalny i należy pamiętać tutaj o zasadniczym rozróżnieniu, np. w trendzie wzrostowym, końca fali impulsu od szczytu korekty, ponieważ te dwie rzeczy są często ze sobą mylone, a nie są one jednoznaczne. W tym przypadku nowego szczytu nie wybija kolejna fala impulsu, tylko jeszcze fala B korekty. Korekta płaska pędząca jest natomiast dość trudna do określenia, ponieważ może wydawać się, iż jest to jeszcze część struktury impulsu, a nie już korekta. Nawet przyglądając się podfalom, ciężko jest ją zidentyfikować na realnym rynku. Aby to uczynić, potrzeba sporo wprawy i doświadczenia. Dziękuję bardzo.